To ma być film jakiś, a tylko się nie chce ruszać, choroba. Cholera go wie. To pod słońce. No zaczynaj to, bo się film skończy, kaseta.
To nie włączaj.
Już włączył.
Nagle do
Tyle pamiętałem, gdzie nacisnąć, później zapomnę.
Uwaga! Drużyny gotowe do startu, proszę do sędziego startowego.
Ksawerówka godzina sześćdziesiąt.
Przypominam, startują na torze żółtym drużyna Ksawerówka, na torze zielonym Majdan Krzywski. Przygotowuje się na tor żółty Dobryniów, na tor zielony Borowica.